Chwała Jezusowi Chrystusowi. Witam, kochani, serdecznie wszystkich. Jezus jest Panem. On jest życiem, On jest drogą, On jest Królem Wszechświata. Kochani, najdrożsi, 2 luty 2021 i chciałem dzisiaj powiedzieć, Jezus jest Bogiem, co o tym mówi Pismo Święte. To jest bardzo ciekawe, ponieważ bardzo wiele ludzi na ziemi absolutnie nie uznaje Jezusa Chrystusa za Boga. I powiem szczerze, że nawet wielu chrześcijan, ludzi, którzy chodzą do zborów, do kościołów, czytają Pismo Święte, nie uznają Jezusa za Boga, a tylko za Syna Bożego. Oczywiście wszystkie inne religie typu tam islam, hinduizm, buddyzm i tak dalej, czy judaizm, oczywiście odrzucają Jezusa, ale nawet chrześcijanie w bardzo wielu miejscach na świecie nie uznają Jezusa za Boga, a tylko za Syna Bożego. I teraz chciałbym pokazać, co Pismo Święte o tym mówi. To jest niezwykle istotne, dlatego że chciałbym, aby to był materiał ukazujący światło prawdy. Ja, kochani, nie będę mówił od siebie, nie będę wymyślał, co ja uważam na temat boskości Jezusa, ale chcę powiedzieć, co naucza Pismo Święte. Dla mnie Pismo Święte jest najwyższym autorytetem w moim życiu. Czytam tą księgę od 1993 roku. Dzisiaj mamy 2021, więc można sobie policzyć, że jest to już długi czas, około 28 lat. I chciałbym przedstawić, co mówi Biblia o temacie Jezus jest Bogiem. I teraz, kochani, niezwykle ciekawa rzecz jest taka, że Biblia w niektórych miejscach mówi wprost, bezpośrednio o boskości Jezusa, a w wielu miejscach mówi pośrednio. To jest mądrość Pisma Świętego. Bóg postanowił, aby w taki właśnie sposób przedstawić nam prawdę, a nie w taki, jak czasami ludzie sobie to wyobrażają. Bóg jest ponad naszą mądrość i musimy uznać, że On dokładnie wie, co robi. Ludzie na całym świecie, wrogowie chrześcijaństwa, na przykład muzułmanie, mówią, Jezus nigdzie nie powiedział sam o sobie, że jest Bogiem. To jest absolutna nieprawda. Po pierwsze, najważniejsza rzecz, w jaki sposób Jezus mówił o swojej boskości za życia ziemskiego, jest taka, że zrobił coś o wiele wyższego niż mówienie wprost: słuchajcie, ja jestem Bogiem, to ja jestem tym Bogiem Wszechmogącym. Wiecie, Bóg ma mądrość o wiele wyższą niż ludzka. I teraz w jaki sposób Jezus sam o sobie mówił, że jest Bogiem za życia ziemskiego? W o wiele wyższy sposób niż chodzenie i mówienie: słuchajcie, ja jestem Bogiem. Musimy pamiętać, że On był też w ciele ludzkim i to by było niezwykle <laughs> nie do przyjęcia przez ludzi, gdyby On tak samo sobie chodził i krzyczał. W jaki sposób więc Jezus mówił sam o sobie, że jest Bogiem? Kochani, Jezus w bardzo wielu miejscach i bardzo często tytułował siebie tytułami, które w Starym Testamencie były przyznane tylko Bogu Wszechmogącemu. Jezus wielokrotnie i bardzo często mówił o sobie tak, jak mówiono w Starym Testamencie o Bogu Ojcu. I dla tych, którzy znali Pisma, czyli głównie dla Żydów, bo Jezus głosił na terenie Izraela, było to jednoznaczne, że On stawia się w pozycji Boga. I to jest, kochani, coś niezwykłego. Jezus sam o sobie mówił wielokrotnie, że jest Bogiem w formie takiej, że przyznawał sobie tytuły, które Stary Testament przyznawał Bogu Ojcu. To jest o wiele wyższa forma niż jakby chodził i mówił: ja jestem Bogiem. To, kochani, jest przekaz z nieba, on musi mieć moc. I mówienie, jakby Jezus sam o sobie mówił, tylko chodził i mówił, ja jestem Bogiem, byłoby bardzo łatwo do podważenia. Ludzie by powiedzieli, widzimy człowieka, ty jesteś urodzony z Marii, tam znamy twoją rodzinę. A on się tytułował tytułami najwyższymi, co i w tym była moc z nieba, ponadnaturalna moc. To przewyższało ludzkie siły i zdolności. I kochani, teraz chciałbym przeczytać wiele wersetów, aby był to materiał, który pokazuje o boskości Jezusa, co mówi o tym Biblia. Biblia mówi pośrednio i bezpośrednio. Będę czytał, to będzie przekrój całego Pisma Świętego. Oczywiście w wielkim skrócie, nie będę wszystkich wersetów czytał, bo zeszłoby bardzo długo, ale te ważniejsze. Psalm 24:8 mówi: któż jest tym królem chwały? Pan silny i potężny, Pan potężny w boju. To jest oczywiste, że ten psalm mówi o Bogu Ojcu. Kto jest tym królem chwały? Pan. Pan to najwyższy tytuł Boga. Pan potężny, silny w boju. A 1 Koryntian 2:8 mówi, której żaden z władców świata nie poznał, bo gdyby poznali, nie byliby Pana chwały ukrzyżowali. Wow!
Nowy Testament 1 Koryntian 2:8 mówi to, co psalm o Jezusie: nie byliby Pana chwały ukrzyżowali. Więc Pana chwały ukrzyżowano, Boga ukrzyżowano. Oczywiście pamiętajmy, że Jezus nie tylko za życia ziemskiego był Bogiem, ale też człowiekiem. On miał 100% naturę ludzką i 100% naturę Bożą. Dlatego on mógł odczuwać wszystkie smutki, radości, bóle. Gdy go bito, to on cierpiał. Inaczej, gdyby był tylko Bogiem, ukrzyżowanie nie miałoby sensu, bo przecież on by nie czuł bólu. Więc kochani, Jezus był 100% człowiekiem i 100% Bogiem. Dlatego Pan Jezus wielokrotnie mówił, Ojciec jest większy ode mnie, dlatego że On wtedy mówił o swojej ludzkiej naturze. A gdy mówił, że ja i Ojciec jedno jesteśmy, gdy mówił o sobie, że jest Bogiem, to mówił o swojej boskości. Czyli kochani, tu pierwszy przykład już widzimy. Izajasza 9:5, to jest Stary Testament. Albowiem dziecię narodziło się nam, syn nam jest dany i spocznie władza na jego ramieniu i nazwą go, uwaga, cudowny doradca, Bóg mocny, Ojciec odwieczny, Książę pokoju. Jezusa już w proroctwach Izajasz widział to, że nazwą go Bóg mocny, Ojciec odwieczny. Czyli już było proroctwo, że Bóg przyjdzie na ziemię. Ewangelia Jana 1:1, teraz Nowy Testament. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. Biblia mówi, że Jezus jest Słowem Boga, a Słowo jest Bogiem i zamieszkało wśród nas. Czyli Jezus jest Bogiem. Kochani, to są niezwykłe mądrości. Zaakceptujmy, jak Biblia nam przekazuje boskość Jezusa. Bo to jest niezwykle ważne. Bóg czasami w zupełnie innej formie przemawia, niż ludzie by przemawiali. To jest niezwykle ważne. Ewangelia Jana 5:18. Dlatego też Żydzi tym usilniej starali się o to, aby go zabić, bo nie tylko łamał sabat, lecz także Boga nazywał własnym Ojcem i siebie czynił równym Bogu. Ewangelia Jana 14:7. Gdybyście byli mnie poznali i Ojca mego byście znali, odtąd go znacie i widzieliście go. Rzekł mu Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a wystarczy nam. Odpowiedział mu Jezus: Tak długo jestem z wami i nie poznałeś mnie, Filipie? Kto widział mnie, widział Ojca. Jak możesz mówić, pokaż nam Ojca?
Czy nie wierzysz, że jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słowa, które do was mówię, nie od siebie mówię, ale Ojciec, który jest we mnie, wykonuje dzieła swoje. Wierzcie mi, że jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. A jeżeli by tak nie było, to dla samych uczynków wierzcie. Zobaczcie, Filip zadaje pytanie Jezusowi, pokaż nam Ojca. Tyle mówisz o Ojcu, pokaż, a uwierzymy. A Jezus się dziwi i mówi, Filipie, tak długo jestem z wami, a ty mnie nie poznałeś? Kto widzi mnie, widzi Ojca. Kochani, no to są... Zobaczcie, i to jest mądrość Boga. Jezus w taki sposób mówi o sobie, że jest Bogiem. To jest dużo mądrzejsze niż jakby chodził i krzyczał z ambony, słuchajcie, to ja jestem Bogiem, to ja stworzyłem świat. On w niebiański sposób to przekazuje. Ja i Ojciec jedno. Kto widzi mnie, widzi Ojca. Filipie, mnie nie poznałeś? Halleluja! Kochani, to jest zadziwiające. Ewangelia Jana 10:33. Odpowiedzieli mu Żydzi mówiąc, nie kamieniujemy cię za dobry uczynek, ale za bluźnierstwo i za to, że ty, będąc człowiekiem, czynisz siebie Bogiem. Widzicie, kochani, Żydzi, którzy słuchali Jezusa na żywo, nie mieli wątpliwości najmniejszych, że Jezus czyni siebie Bogiem, że Jezus ogłasza się Bogiem. I mówili to na każdym kroku. Więc na każdym w cudzysłowie oczywiście mówię. Mówili o tym wielokrotnie. Czyli zobaczcie, kochani, Jezus wprost mówił, że jest Bogiem, ale w formie, którą Bóg dla niego przygotował, Bóg Ojciec. Bo zobaczcie, Bóg jest jeden. Tylko jeden wszechmogący Bóg, ale w trzech osobach. Bóg Ojciec, Syn Boży, Jezus Chrystus i Duch Święty. Trzy osoby, jeden Bóg. I teraz, gdy Jezus mówił na przykład, Ojciec jest większy ode mnie, to mówił o tym, że On też otrzymał ludzką naturę jak każdy człowiek. I wtedy wszelką chwałę oddawał Ojcu. Ale gdy mówił o swojej duchowej naturze, mówił, ja i Ojciec jedno jesteśmy. I Żydzi nie mieli problemów z tym, żeby rozróżnić, że Jezus sam się nazywa Bogiem. Dlatego chcieli go zabić. Teraz potężne słowa. W Starym Testamencie Bóg objawił swoje imię, najwyższe imię za czasów Starego Testamentu. Jestem, który jestem. Ja jestem. To było to słowo. I teraz zobaczcie, Jezus się w Ewangelii Jana 8:58 powiedział: zaprawdę powiadam wam, pierwej niż Abraham był, jam jest. I tutaj w oryginale jest użyte to słowo, ten tytuł, które było najwyższym imieniem Boga za czasów Starego Testamentu. I Jezus powiedział, ja jestem, jestem, który jestem. I to był szok dla Żydów. Natychmiast chcieli go zabić. Oczywiście nie mieli mocy.
Dopiero gdy Jezus sam oddał się w godzinie, którą Ojciec wyznaczył na ukrzyżowanie, sam się oddał w ich ręce, to dopiero mogli go ukrzyżować. Ale Bóg pokazał też, że nikt nie mógł Jezusowi nic zrobić, gdyby Jezus się na to nie zgodził. Gdy wojsko przyszło, aby pochwycić Jezusa, on znowu powiedział ten tytuł. Ja jestem, jestem, który jestem. Cała armia uzbrojona po zęby padła w jednej chwili na ziemię. Nikt nie umarł, bo to było tylko znak, upadanie pod mocą. Poszła moc i cała armia padła pod mocą. Ale za chwilę wstali, bo Bóg nie chciał ich zabić. Chciał tylko pokazać, że ma moc i nikt by Jezusa nie był w stanie ukrzyżować. Dlatego wszyscy w jednej chwili padli na ziemię. Ale Jezus powiedział, że oddaje swoje własne życie za nas, za nasze grzechy, abyśmy mogli my żyć i mieć relację z Ojcem i mieć życie wieczne. Ewangelia Jana 10:30 mówi: i ja i Ojciec jedno jesteśmy. Ewangelia Jana 5:21. Albowiem jak Ojciec wzbudza z martwych i ożywia, tak i Syn ożywia tych, których chce. Zobaczcie, Syn ożywia tych, których chce. To jest coś niezwykłego. Tak jak Ojciec, czyli ta sama pozycja co Ojciec. Ewangelia Jana 10:37. Jeśli nie wykonuję dzieła Ojca mojego, nie wierzcie mi. Jeśli zaś wykonuję, to choćbyście mi nie wierzyli, wierzcie uczynkom, abyście poznali i wiedzieli, że we mnie jest Ojciec, a ja w Ojcu. Ewangelia Jana 20:28. Odpowiedział Tomasz i rzekł mu: Pan mój i Bóg mój. Tomasz powiedział do Jezusa, gdy Jezus zmartwychwstał: Pan mój i Bóg mój. Tomasz uznał jednoznacznie Jezusa za Boga po zmartwychwstaniu, a Jezus nie zaprzeczył, nie powiedział: nie Tomaszu, nie, nie nazywaj mnie Bogiem, tylko Ojciec jest Bogiem. Nie, Tomasz powiedział: Pan mój i Bóg mój do Jezusa. I Jezus to uznał, ponieważ to jest prawda. Jana 18:5 mówi, odpowiedzieli mu: Jezusa Nazareńskiego. Rzekł do nich Jezus: ja jestem, czyli to, co mówiłem, właśnie teraz czytam. A stał z nimi Judasz, który go wydał. Gdy więc im rzekł, ja jestem, ten najwyższy tytuł, jestem, który jestem, cofnęli się i padli na ziemię. Wszyscy, nagle moc poszła, wszyscy padli. Mateusza 28, 10, 28, 19 mówi: Idźcie tedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem, a oto ja jestem z wami po wszystkie dni aż do skończenia świata. Jezus mówi: ja jestem z wami po wszystkie dni aż do skończenia świata.
Tylko Bóg może być wszędzie w tym samym czasie i w każdym miejscu na ziemi. Być jednocześnie w Australii, w Ameryce, w Afryce, w Azji i po prostu w każdym zakątku tej ziemi. To są zdolności tylko Boga. A Jezus mówi, ja jestem z wami po wszystkie dni aż do skończenia świata. Ja będę z wami zawsze i wszędzie. Nigdy was nie zostawię, nigdy was nie opuszczę. Czyli Jezus i Bóg Ojciec to absolutna jedność. Kochani, wszyscy, którzy nie uznajecie boskości Jezusa, uznajcie prawdę. Uznajcie, że Pismo o tym mówi. Zegnijcie kolana przed Bogiem. Ja nie mówię od siebie, ja czytam Biblię teraz. Ja pokazuję wersety. Dla każdego człowieka na tej ziemi ogłaszam, że Biblia mówi niezwykle wyraźnie, w Boży sposób, że Jezus jest Bogiem. Zobaczcie, Mateusza 18:20, albo gdzie są dwaj lub trzej zgromadzeni w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Gdy prowadzimy misję, ewangelizację we wszelakich miejscach, zbierają się ludzie w imieniu Jezusa, Jezus jest pośród nich. Gdyby nie był Bogiem, jak mógłby być pośród nich? Byłoby to nierealne. Tylko Bóg może być. Jezus jest Bogiem. Dzieje apostolskie 20:28. Miejcie pieczę o samych siebie i całą trzodę, wśród której was Duch Święty ustanowił biskupami, abyście paśli zbór pański, nabyty własną jego krwią. Zobaczcie, wprost jest powiedziane, Jego zbór nabyty własną Jego krwią. Jezus jest Bogiem. Bóg i Ojciec to jedno. To, co na początku czytałem. Gdybyście znali prawdę, nie bylibyście Pana chwały ukrzyżowali. A Pan chwały, Stary Testament, tylko do Boga Ojca odnosiło się to określenie. Jezus tytułuje się tym samym tytułem. Rzymian 9:5. Do których należą ojcowie i z których pochodzi Chrystus według ciała, ten jest ponad wszystkim, Bóg błogosławiony na wieki. Ha, kochani, no niezwykle wyraźnie to jest pokazane. Bóg błogosławiony na wieki jest powiedziane o Jezusie. Tytusa 2:13. Oczekując błogosławionej nadziei i objawienia chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa. Kolosan 2:9. Gdyż w nim mieszka cieleśnie cała pełnia boskości. Cała pełnia boskości mieszka w Jezusie. Mateusza 25:31. A gdy przyjdzie Syn Człowieczy w chwale swojej i wszyscy aniołowie z nim, wtedy zasiądzie na tronie swej chwały.
Filipian 2:5-8. Takiego bądźcie względem siebie usposobienia, jakie było w Chrystusie Jezusie, który chociaż był w postaci Bożej, nie upierał się zachłannie przy tym, aby być równym Bogu. I to była ta pokora, to było uniżenie przed Ojcem. Był Bogiem, ale nie upierał się przy tym zachłannie. Nie chodził po ziemi i nie krzyczał z dachów, ja jestem Bogiem, ludzie. Nie, On to przedstawił w Boży sposób. On to przedstawił tak, żeby żadna siła nie była w stanie tego podważyć. Każdy, kto ugnie swoje serce i kolano przed Bogiem, przyjmie to objawienie. 1 Jana 5:20 to jest niezwykle ważny werset. Pierwszy list Jana 5:20. Niezwykle ważny werset potwierdzający boskość Jezusa Chrystusa. Zapamiętajcie, 1 Jana 5:20. Wiemy też, że Syn Boży przyszedł i dał nam rozum, abyśmy poznali tego, który jest prawdziwy. My jesteśmy w tym, który jest prawdziwy, w Synu Jego, Jezusie Chrystusie. On jest tym prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. Zobaczcie, kochani, no to już jest wprost powiedziane. Jezus, On jest tym prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. I Jezus wielokrotnie mówił, ja jestem życiem, ja jestem drogą, prawdą i życiem. I tu jest napisane, On jest tym prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. Czyli to się zgadza też z innymi wersetami. To nie jest werset z kontekstu wyrwany. On jest tym prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. Jezus mówił, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Hebrajczyków 1:7-8. O aniołach wprawdzie mówi, aniołów swych czyni on wichrami, a sługi swoje płomieniami ognia. Lecz do Syna tron Twój, o Boże, na wieki. Do Syna mówi, tron Twój, o Boże, na wieki. Marka 2:5. A Jezus ujrzawszy wiarę ich, rzekł paralitykowi, synu, odpuszczone są grzechy twoje. A byli tam niektórzy z uczonych w piśmie, ci siedzieli i rozważali w sercach swoich. Czemu ten tak mówi? On bluźni. Któż może grzechy odpuszczać oprócz jedynego Boga? No zobaczcie, to jest oczywiste, że nikt nie może grzechów odpuszczać oprócz Boga, bo Jezus jest Bogiem. Dlatego Jezus za życia ziemskiego odpuszczał ludziom grzechy na ziemi. Coś niesamowitego. Mateusza 1:23. Oto panna pocznie i porodzi syna i nadadzą mu imię Immanuel, co się wykłada Bóg z nami. Objawienie 1:8. Ja jestem Alfa i Omega, początek i koniec, mówi Pan Bóg, ten, który jest i który był i który ma przyjść, wszechmogący. Zobaczcie, ja jestem Alfa i Omega, mówi Pan Bóg. I Jezus wielokrotnie mówił o sobie, ja jestem Alfą i Omegą.
Zobaczcie, na przykład Objawienie 1:17. To też, gdy go ujrzałem, padłem do nóg jego, jakby umarły. On zaś położył na mnie swoją prawicę i rzekł, nie lękaj się, jam jest pierwszy i ostatni. To mówi Jezus. A przed chwilą czytałem, że Bóg jest alfą i omegą. I Objawienie 1:8. Aha, okej, to już było. Objawienie 21:6. I rzekł do mnie, stało się, jam jest alfa i omega, początek i koniec. Ja pragnącemu dam darmo ze źródła wody żywota. Zwycięzca odziedziczy to wszystko i będę mu Bogiem, a on będzie mi synem. Halleluja! Chwała Jezusowi! Chwała Jezusowi! Kochani, jeszcze można by wiele czytać o boskości Jezusa. Ja wybrałem te wersety, aby was zainspirować do uznania prawdy, do zgięcia kolana przed Bogiem Jezusem Chrystusem i uznania, że jest jeden Bóg, ale w trzech osobach: Ojciec, Syn i Duch Święty. I absolutnie, abyście oddali chwałę Jezusowi Chrystusowi. Kochani, błogosławię was w imię Jezusa Chrystusa. Amen.